Ayo i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj przedstawię wam w poradniku, jak zrobić awatar lub baner na YouTube. Dużo osób mi to podsunęło mi pomysł właśnie tym pytaniem lub wiele osób na moich streamach pytało się mnie, jak zrobić po prostu awatar lub baner, więc pomyślałem, że nagram z tego odcinek i rozwiążę problem raz na zawsze. Jeszcze przed odcinkiem chciałbym was zachęcić do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapek w górę, bo lecimy po 1500 subów do końca tego roku. Myślę, że powinno się nam to udać i trzymam za was kciuki. A teraz bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Okej, sam początek, piszemy sobie Photopea. Będziemy w tym programie dzisiaj robić. Jest to darmowy program na przeglądarce, nic nie musicie instalować. Pokażę wam, że da się zrobić zajebistą grafikę bez instalowania różnych rzeczy. Wchodzicie w Photopea i robimy nowy projekt. I jeżeli w naszym przypadku będziemy robić banner, ale jeżeli chcecie na przykład awatar zrobić, to wpisujecie rozdziałkę 700 na 700 iż jakby no chodzi o to, że na YouTubie jest coś takiego, taki kwadracik i jest jakby awatar jest w kółku, tak. Możecie zaobserwować na przykład u mnie. No i 700 na 700 to jest właśnie awatar, a jeśli chodzi o banner, to robimy 2560 na 1440. Zaraz zobaczycie dlaczego. Mamy tutaj taki już gotowy projekt utworzony. I teraz tak, wpisujemy sobie na przeglądarce, nie wiem, Fortnite banner YouTube. No i bierzemy sobie przykład. Zaraz zobaczycie, po co ja to robię. To jest bardzo kluczowy moment dla mnie i dla was w sumie. Weźmy sobie to, to jest właśnie najczęściej używane przeze mnie. Kopiujemy sobie obraz i Ctrl V wklejamy do Photopea. Następnie robimy w taki sposób, że bierzemy sobie tutaj te narzędzie, taki prostokąt z takimi przerywanymi liniami i sobie tutaj na oko tak spróbujcie sobie tutaj, znaczy ja na oko, więc spróbujcie na równo, bo wtedy nie będę używał. No i jak macie już tą linię zrobioną, to spróbuję, może uda się wyciąć. Tak, udało nam się wyciąć. I teraz macie taki prostokąt, nie? I teraz to możecie użyć, możecie teraz dowolnie to coś wkleić tutaj. Ja sobie jakiegoś poszukam coś z Minecrafta, może o Christmas Minecraft Duck.
Ground. Czyli bo na polskie to będzie świąteczny minecraftowe tło. I po prostu nie, to tylko to. I tutaj musimy wpisać jeszcze 2260 na 1440. To jest najważniejsze, żeby wpisać rozdziałkę po wpisaniu tego, bo wtedy wam nie wskoczy po prostu. Dobra, mamy tutaj już ten obraz, kopiujemy go i tak samo wklejamy. Oj, coś się stało. Ale to nic, u mnie tak samo było. Robimy teraz tak, bo to i tak tego nie widać nie będzie. Wam powiem tak szczerze. Robicie tak i zaznaczacie sobie mniej więcej, gdzie to jest, żeby się nie pogubić. Teraz możecie to usunąć i robicie, klikacie tutaj w taki nowa warstwa dopasowania i barwa nasycenie. Barwa nasycenie robimy na maksa, nie wiem czemu na maksa, zróbmy tak na 78, mniej więcej. I jak mamy już zrobione, tutaj mniej więcej widzę tą linię, ale też trzeba poprawić. Najlepiej zrobić na początek taką ciemniejszą warstwę. Więc ja to zrobię. Chwilę, tylko muszę tylko teraz to zedytować. O. I zrobimy sobie takie ciemniejsze, bo chcę zauważyć no po prostu, że gdzie mam tą linię postawić, nie? No i teraz tak, klikamy tutaj, klikamy tutaj, tutaj i to samo robimy. Barwa nasycenie robimy. A właśnie, zapomniałem, sorry, że zapomniałem, ale jedna rzecz, robimy coś takiego, nie? I teraz robicie tak, zaznaczacie jeszcze raz tego i bierzecie pędzel i robicie, ja sobie zrobię większy taki, nie wiem, może być, nie, zrobię trochę większy, może być taki i robimy po prostu, no to jest, gdzie to jest? O, znalazłem, dobra. I robicie tutaj taki pasek i tak o. Teraz w warstwie drugiej, tej co ją mamy, mamy zwykły i ze zwykłego zmieniamy na nakładkę. Oj, coś się zepsuło. Się wytnie. I robicie teraz tak. Jak już macie zaznaczone, ja już to widzę mniej więcej, gdzie to jest. Ja już widzę to. Nawet to sobie zaznaczę. Tylko wystarczy, że... O, i mamy środek. Teraz zaznaczamy z tego jakimś kolorem czy coś. Czekajcie, utworzymy nową warstwę.
Nie folder, tylko ten, o. Nowa warstwa. I teraz tak, nowa warstwa, klikamy tu. Robicie tak. I to zmieniacie na nakładkę. I mamy teraz taki fajny fioletowy kolor. Teraz pewnie się zapytacie, co teraz. No to klikamy filtr, rozmycie, rozmycie żółtowskie i rozmywamy. Nie, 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 co ja robię. Już po prostu te zaznaczenie musimy jakby zlikwidować, o. I teraz dopiero możemy kliknąć filtr, rozmycie i rozmycie żółtowskie. Dlatego, że wtedy by się tylko się ten pasek rozmazał, a tak to by zostało pokazany efekt, że cały to się rozmył. Zróbmy to gdzieś na takim poziomie. No i już mamy tutaj takie coś. Już widzimy mniej więcej, gdzie to jest. Widzicie, już pasek mamy. I tutaj o ten pasek pokazuje się na naszym kanale na YouTube. Już wam pokazuję. Ten pasek się pokazuje na komputerze, a te pasy się pokazują na telewizorze. I mniej więcej gdzieś tutaj na telefonie. O, już widzimy, o, już wam pokażę, o co chodzi. To jest właśnie ten pasek. Dzisiaj w skrócie wam pokażę właśnie, jak to zrobić wszystko. Dobra, mamy już ten etap za nami. Teraz mamy w celu zrobić jakiegoś skina z Minecrafta, czy jakąś postać, którą chcemy mieć na banerze. W moim przypadku to będzie jakiś skin z Minecrafta, czyli Minecraft Render Skin. Po prostu wpisuję Minecraft Render Skin i grafikę. I teraz pokażę wam, nie wiem, czy to dużo osób zna ten sposób, który ja używam, ale jak chcę przezroczystych rzeczy mieć z skinem, to klikam po prostu narzędzie, kolor przezroczysty. I mamy wszystkie przezroczyste, weźmiemy takiego skórki. No najpierw załóżmy, że tego chcę. No to copy obraz i wklejamy z powrotem. Teraz to robimy. O, teraz git jest. I zmieszamy to. Wybierzemy zestawy jakieś. Zawsze ja robię tak, żeby to nie wystawało poza ten, ale jak już wystaje, to nic sobie nic nie szkodzi. Troszeczkę wystaje. Szukam środka. O, tu jest środek. Mamy środek. Jest git. Jak już mamy środek, podam wam w opisie, będzie do pobrania paczka. Jedna paczka, tylko ja się myliłem, jedną rzecz musicie tylko A mianowicie jest to paczka z czcionkami, ale to tylko jedna paczka. Więc mamy czcionkę i po prostu załadowujemy cały ten folder, który mamy. To tutaj się nam coś pokaże, ale to tam nas nie interesuje. I tak, teraz robimy napis. Załóżmy, że robimy, no w sumie nie będę robił swojego niku. Pokażę wam to później, jak to tak. O, teraz jest git. No i teraz robimy napis, czyli to wygląda tak, że napis robimy tak, że no nie wiem, no nic na przykład, no. I ustawiamy sobie, o, powiększamy. Jeszcze jak macie problem ze znalezieniem tej czcionki, bo pewnie nie, czasem nie da się po prostu znaleźć. Czekajcie, to chwila. To po prostu to wpisujecie Unisans Heavy. Unisans. I tutaj wystarczy, że Unisansie to wszystkie macie te czcionki, które wybraliście z tej paczki. Ta paczka będzie w opisie podana, więc tam nie musicie się bać, że będziecie musieli to szukać. Nie wiadomo ile. Dobra, ustawimy nick na kolor żółty. Na przykład żółty. W moim przypadku będzie żółty. Wy możecie sobie pod własny gust jakiś kolor ustawić. No i powiecie, a zlewa się ten kolor z skinem. A to nie szkodzi, bo jest na to sposób. Klikacie po prostu dwa razy na napis. I teraz tak, cień zewnętrzny dajecie. Zewnętrzną poświatę. Widzicie, co to daje. Taki lekki blask z tego. I w sumie to mogę dać nie żółty, tylko lekko pomarańczowy. I rozmiar o, coś takiego. I widzicie? Możecie się przyjrzeć, przybliżę wam. A nie, teraz nie mogę, bo wtedy jestem w polu edycji. No nic, ale widzicie tutaj taki pomarańczowy. Nie, tego sobie nie zakładamy. Cień wewnętrzny. Tylko nie tak, bo to już za mocny jest. Rozmiar nie. Rozpiętość. Nie, to tego nie używamy faktycznie. Tego nie używamy jednak. Wewnętrzną poświatę używamy. To jest fajny. Fajny efekt. No i widzicie. No i fajny teraz efekt jest tego napisu. Nie jest taki prosty.
Nie wygląda na prostacki, ale fajnie wygląda. Możecie sobie zobaczyć. Ctrl minus. Przybliżacie się Ctrl plusem, oddalacie Ctrl minusem, jak ktoś nie wie. Dobra, mamy tutaj już nick i teraz robimy tylko dodatek do naszego skina. Szukamy naszej warstwy ze skinem. Jest ona tutaj. I to po prostu klikamy tak samo dwa razy na niego i robimy cień zewnętrzny. Widzicie, cień dla niego będzie, potem zewnętrzna poświata. I wewnętrzna poświata też w sumie może być. Dobra, mamy skina i mamy nick. Teraz przydałoby się jakiś, nie wiem, znak YouTube, znaczy ikonę YouTube'a, czy jakieś Discordy, cokolwiek. No to już wam pokazuję, o co chodzi. Wpisujecie tutaj po prostu, w moim przypadku będzie white, YouTube, icon i tyle. Po prostu to w takie rzeczy sobie wpisujecie w przeglądarkę przezroczyste i po prostu, nie wiem, ja sobie wybiorę, no dobra, niech będzie ten w sumie. Taki złoty ten kolor. Ten może być lub, dobra, walić jakiś byle jaki, może taki może być też. Już tam, ja to robię na szybko, bo wiadomo, odcinek leci i to muszę jeszcze dzisiaj wrzucić, a no, po prostu jak wy będziecie robić, to się nie spieszcie, no. Lepiej zrobić powoli, lepiej niż się śpieszyć i zrobić chałturę. Dobra, w naszym przypadku Discord będzie po tej stronie. Tutaj tak samo. Możecie zrobić tak, że będziecie ukośnik i dopiero swój nick. Tak jak na przykład mam w moim jakby. I tu już kolor będzie biały. Już żółtego nie chcemy, tylko biały. Więc dajemy taką sobie biały. O. I mamy już tutaj biały kolor. Tylko zmniejszę czcionkę, zmniejszę troszeczkę. I mamy sobie to już jest ok. Ustawiamy jakoś to równo w miarę. I mamy już pierwszy. Co ja robię? No w sumie to nick, no to mamy nick i tutaj taki flash robimy. Taki sobie jest flash i nick. I teraz Discorda tak samo robimy, więc tu też będzie timelapse i potem widzimy się, jak już to zrobię.
I już jesteśmy po timelapsie. Jak widzicie, dodałem przycisk subskrybuj i wstąga. I to w sumie to tyle, jeśli zrobiłem przez timelapsa. Jeszcze wedle uznania możecie zrobić sobie napisy tutaj jakieś. Na przykład, o, widzicie. Możecie oznaczyć te napisy. Znaczy, no takim napisem możecie oznaczyć, że to wy robiliście. No i tego, w sumie to już to zrobiliśmy. Teraz tak, wedle uznania, bo ja zrobiłem sobie jeszcze takie poświaty, to co zrobiłem tutaj. To no, tak samo zedytowałem, to się edytuje. Ja to nie, w sumie to szybko zedytuję. Można poświata, cień, nakładka, nie, nakładka. Zewnętrzna poświata, wewnętrzna poświata. I to tyle. I robimy dosłownie to samo ze wszystkimi napisami, które są tutaj. Wewnętrzna poświata, bach. No i w sumie to już to tyle by było z robienia. Jeżeli ktoś chce, to może i jakiś tam zrobić koncept, jeśli ktoś chce, to może coś innego zrobić. Ale jeszcze w sumie pokażę wam fajne urozmaicenie do tego przycisku subskrybuj, który jak zrobicie, że on jest jednolity. A chcemy, żeby to jakoś wyglądało, to robimy to w sumie to tak. Robimy to tak. I cień, zewnętrzna poświata i wewnętrzna poświata. I teraz zobaczcie, może i tego tak mocno nie widać, ale widać taką lekką żółć tutaj. Więc no, dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam pomogłem w zrobieniu baneru waszego, to dajcie łapę w górę i suba, dzwoneczek, bo lecimy po 1000 subskrypcji. Tutaj się wyświetla wam lista ostatnich subskrypcji, najnowszych subskrybentów. I co? Widzimy się już następnym razem. Siema.